Cześć, tu Dominika i Tomek. Razem od liceum, a teraz razem w drodze w Toyocie Land Cruiser. Po 20 latach w biurach zamieniliśmy korporacyjne życie na off-road, górskie szlaki i dziką przyrodę. W tym roku spędziliśmy 3 miesiące włócząc się po Bałkanach i odkrywając ich mało znane, lecz piękne miejsca. Jeżeli marzycie o tym samym, subskrybujcie nasz kanał i ruszajcie z nami w nieznane. W niniejszym odcinku zapraszamy Was w okolice Parku Narodowego Durmitor, gdzie pokażemy Wam widokową trasę terenową. Jesteśmy nad kanionem Piwa i ten mostek jest po prostu boski tutaj. Widzicie?
A kolor wody jest obłędnie turkusowy.
Wczoraj się kąpaliśmy. Granicę do Czarnogóry rekomendujemy przekroczyć w Stepan Polje koło Parku Narodowego Sutjeska, a następnie jechać wzdłuż rzeki Piwa drogą M3. Przy jeziorze Piwa trzeba odbić na asfaltową drogę widokową R16. Aby wjechać na trasę terenową z drogi R16, należy skręcić w prawo, na południe, w miejscu o poniżej podanych współrzędnych geograficznych. I od tego miejsca zaczyna się prawdziwa przygoda. Droga ta prowadzi do kanionu Nevidio, tak wąskiego i głębokiego, że rzeka Komarnica miejscami jest całkowicie niewidoczna. Wiele osób uważa, że to jest ostatni prawdziwy off-road w paśmie górskim Durmitor. Cała trasa ma niecałe 20 km i choć nie jest bardzo trudna, to i tak musieliśmy pokonać odcinki nieprzyjemnie pochylone w stronę urwiska, czy też strome, kamieniste podjazdy. Po drodze oczywiście nie zabrakło kilku stad kóz, owiec i krów, z którymi musieliśmy negocjować prawo do przejazdu. W zdecydowanej większości trasa prowadzi przez piękną dolinę porośniętą górskimi łąkami, które o zachodzie słońca nabierają barwy nasyconej zieleni. Pochłonięci urokami doliny nie zauważyliśmy w porę, że zaczęło się ściemniać. Niespodziewanie zmierzch zastał nas na górskiej drodze, więc zatrzymaliśmy się na noc w przydrożnej zatoczce. Za to kolejny dzień i noc spędziliśmy przy górskim oczku wodnym, gdzie za 2 euro można skorzystać z całodobowego parkingu. Za dnia jest tu sporo ludzi, bo grupy kanioningu kończą tutaj swoje wyprawy. Za to podczas poranka mieliśmy całe oczko wodne wyłącznie dla siebie. Zimny strumień górski. Dobra, pora wyjść.